Siemaneczko, tutaj dżejdżejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy sprawdzali, testowali, obalali przeróżne dziwne zabobony oraz przesądy polskie i niepolskie. Przygotowałam tutaj całą pulę zdrapek i po każdym zabobonie będziemy drapali jedną zdrapkę, żeby sprawdzić, czy przyniosło nam to szczęście, czy pecha. Jeżeli wy wierzycie w jakieś zabobony, na przykład w czarnego kota, który przychodzi wam drogę, albo y, że znaleziony grosik przynosi wam szczęście, to zostawcie teraz łapeczkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ już w tym roku lecimy po milion subskrypcji, a być może w tym odcinku lecimy po milion złotych. Ja dzisiaj specjalnie ubrałam się na lewą stronę, jak widzicie, kroksy też mam na lewą stronę. <laughs> Nie wygląda to za dobrze, ale mam nadzieję, że pierwsza zdrapka dzięki temu przyniesie mi szczęście, więc sprawdźmy to. Czas na premię. Mamy tutaj cztery liczby, które będą naszymi liczbami. Jest to dwadzieścia dziewięć, czternaście, trzydzieści jeden oraz dwanaście. I teraz musimy sprawdzić, czy pod zdrapką znajduje się któraś z tych liczb. Jeżeli tak, to wygraliśmy pieniądze. No i niestety zabobon, który mówi o tym, że ubieranie się na lewą stronę przynosi szczęście, został obalony. Lecimy z kolejnym. Jest już ze mną Farell.
Siemano.
I dzisiaj są urodziny Ani. Ani moje, ani twoje. Dlatego mam dla ciebie mały podarunek.
Dziękuję. Co to jest? Ła!
To jest, moi drodzy, kaktus. Ogólnie kaktusy w domu przynoszą nieszczęście i wręczanie komuś kaktusa y, oznacza, że życzymy mu źle i życzymy mu nieszczęścia.
Fajnie.
Więc zdrap teraz zdrapkę i sprawdźmy, czy to się sprawdza.
To jest mój kaktus po pierwsze, nazwę go Spike. <laughs>
Imię idealne. <laughs> Proszę, możesz teraz sobie wybrać zdrapkę z puli.
To jest pierwszy kwiatek, który mi nie zdechnie w domu.
<laughs> To na pewno.
Proszę.
Lecimy.
Trzymaj to. Kaktus! Masz być szczęśliwy.
Czekaj! <laughs> Nie da się.
Nie. Nie da się zdrapać kaktusem. O, jest Zitka. Wygrywające liczby są u góry.
dwanaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden i zero cztery. Ha! Tak jest! Ha! Masz to dziesięć złotych!
Kochany Spike, ale mogę dalej jeszcze wygrać?
Możesz dalej wygrać, ale ten zabobon został już obalony. To znaczy, że kaktusy tak naprawdę przynoszą szczęście. Kupujcie kaktusy ludziom.
Od dzisiaj na Dzień Matki Kaktusa, nie? <laughs> Lecimy dalej. sześć, trzy, jeden, osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści cztery i trzydzieści trzy.
A, blisko. Czyli dyszka.
Mamy to.
Nożyczki.
Aha.
Podobno upuszczone i wbite w ziemię zwiastują szczęście.
Szczęście.
Tak jest.
No dobra, to sprawdźmy. Rzucamy na zmianę. Ty pierwsza, ja drugi.
Nie, bo ja chcę podpatrzeć technikę.
<laughs> A, jak zawsze ze wszystkim. Technika.
Okej, nie wbiło się.
Ja się odsunę.
Kto pierwszy wbije, ten ma szczęście. Kto, kto nie wbije, ten ma pecha i drapiemy razem.
No oczywiście.
Wow!
Tak jest!
O!
Wbiły się! Szczęście!
Dobra, idziemy drapać. No to wybieraj, zobaczymy, czy faktycznie będziesz taka cwana teraz, jak zdrapiesz. Do pobicia jest dycha, nie?
Okej.
Będę miał jak znowu wygram. Okej.
Dwa.
trzydzieści dwa.
Trzydzieści dwa. Trzydzieści sześć.
dwadzieścia dziewięć. Traf któryś ten numer. dwadzieścia sześć. A nie, to dwadzieścia dziewięć było, dobra, przepraszam, false start. osiemnaście za ile? dwieście tysięcy? Żartują sobie chyba. dwadzieścia osiem. dwa.
Jest!
Jest! Dwójka! Piątka!
Piątak wygrany!
Ja mam dychę.
Czyli zabobon potwierdzony.
Ale drap dalej, może wpadnie te sto tysięcy. trzydzieści. trzydzieści pięć. dwanaście. I dwadzieścia siedem.
Czyli wygrałam piątaka.
No zobaczymy, czy to się faktycznie sprawdzi. Jeżeli ja teraz coś trafię, to będzie lipa.
Nożyczki przynoszą szczęście.
No dobra, musimy znaleźć siódemeczkę. Jest siódemka.
Jest!
Kolejna siódemka.
Jest! Co jest?
Kolejna siódemka.
Trzy razy siedem?
I teraz, czy tutaj będzie kwota, tak? I wygrywam?
Tak! Tak!
pięć złotych?
Pięć złotych.
pięć złotych? I pięć złotych!
Co jest?
I co? Nie trzeba nożyczkami rzucać, żeby mieć farta! Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. piętnaście złotych! I co?
Przypominam, że to są zdrapki po pięć złotych.
No tak, a ja już mam dwadzieścia pięć na plusie.
Lecimy z kolejnymi przesądami.
Ale zazdrosne. Oddaj.
Oddaj.
<laughs> Nie, to moje.
No weź. Ja mam paragon za to.
<laughs> Paragon się nie liczy, a ty do kiermany kroję.
Podobno, jeżeli znajdziemy monetę i chuchniemy na nią dwa razy, to przyniesie nam to szczęście, bogactwo i po prostu życie miodem i mlekiem płynące.
Aha. No dobra, to czyli Szaku nam chowa monetę.
Szaku rzuca nam monetę, my nie patrzymy, a następnie szukamy, kto pierwszy znajdzie i chuchnie, ten ma szczęście.
Dobra, macie już schowane, czas start.
Wiesz, że nie masz szans w szukaniu monet. Jaka to moneta?
Ja ma...
No odejdź z mojej ulicy!
Ty jesteś ślepy. Ja mam!
A!
<laughs> Moje szczęście.
Czy ty, stary, schowałeś na ściernisku jakimś, gdzie basen stał dwa miesiące, pół roku?
No rzuciłem na szczęście, że tam trawa szybciej rosła.
Mam! To będzie miała podwójne szczęście teraz.
Podwójny fart, lecimy drapać zdrapkę. Ja drapię tą monetą.
Let's go. Para pa pa pa.
Para, pa, pa, pa.
Nie ta, nie ta, ach.
Pa.
Pisanka!
Pisajka!
Pisanka. Jak się ślini palec, to zawsze oddaję, nie?
O, złoto i srebro znowu. Patrz! A, dobra, podkowa. Zbejtowała mnie.
Tak!
Jest!
Tak jest!
Jest perełka!
Perła! Trzy razy pełra! Perła!
Pełra! Tutaj.
<laughs> pięć złotych. O, myślałam, że dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy.
Pięć ziko. Tu nic. O, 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 babka! O nie. Dwieście koła.
Kurde, dwieście koła by było, gdyby kapelusz babką był.
<laughs> O, Mazurek! A. No i to by było na tyle. Już nie trzyj, bo dziurę zrobisz w stole.
<laughs> Piątaczek, ale piątaczek wygrany, to znaczy, że przyniosło mi to szczęście faktycznie.
Perełka. Pięć ziko. No, zobaczymy, jak z moim pechem stoimy.
trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, czternaście, szesnaście, trzynaście, dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć i trzydzieści.
trzydzieści dwa. Halo? I trzydzieści.
No cóż, czyli przesąd potwierdzony.
Faktycznie monetka nie oddała. Ty znalazłaś dwójkę i zarobiłaś piątkę.
Czyli razem szczęśliwą siódemkę.
No.
<laughs> Podobno, jeżeli komuś w prezencie wręczy się pusty portfel, to zwiastuje to niestety brak pieniędzy.
<laughs>
A jeżeli komuś wręczy się portfel z przysłowiowym grosikiem, to ta osoba będzie miała szczęście w pieniądzach. A jeżeli jeszcze dodatkowo portfel jest czerwony, to już w ogóle będzie bogata całe życie. Więc teraz Szaku przygotował dla nas dwa prezenty, my je wylosujemy i sprawdzimy, komu przypadł jaki portfel.
Wszystkiego najlepszego i tak dalej.
Dobra, który chcesz? Kamień, nożyce, papier. Trzy po trzy. Dobra, ja pierwszy, czyli ten różowy.
Okej. Okay. <gasps>
<laughs> Widzicie?
Ja mam pecha.
Uwaga. Jest czerwony portfel. W środku jest co?
Nie ma grosika.
Saszetka z żelem. I, i, i jest! Jest i on! Jest jeden dzień.
No to znaczy, że ja powinnam mieć pecha, a ty szczęście.
Przydałoby się tutaj wypełnić ten portfelik, co? Lewą ręką teraz będziesz szczęśliwiej. Pisanka!
Pisajka! A ja?
No, czemu nie łapałaś?
To moje.
Pisankę już znamy, trzy takie same symbole. Nie. Tu też nic.
O nie.
No nie. O, o! Jest brokuł!
O, o.
Nie, co to jest?
Te drzewo.
Drzewo. Nie! Nie! sto pięćdziesiąt złotych było. I parasol, parasol na mróz!
No i co? No i zabobon obalony.
Dlaczego mi to zrobiłeś?
Sprawdźmy, czy ja mam szczęście. trzydzieści,
Tysięcy.
trzynaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem.
Tysięcy. I uwaga, czy jest coś? Nie ma.
trzynaście!
trzydzieści jeden. <laughs>
Kurde!
trzydzieści trzy, dwadzieścia, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia. No, to się popisaliśmy. Szczęścia nie było.
Najlepiej to nie mieć portfela w ogóle.
No.
Trzymać pieniądze na koncie. <laughs>
I płacić pik, pik.
Podobno potłuczony kieliszek zwiastuje również szczęście, więc pijemy, rzucamy za siebie i czyj kieliszek się zbije?
Wasze zdrowie, widzowie. Mój!
Mój też.
Ale kwaśne.
Aaaa! To był sok z cytryny są.
Super.
Proszę, wybierz sobie zdrapeczkę. Nie dwie, nie dwie.
Okej. Moc szczęścia.
Moc szczęścia.
O, ze środka.
Ta jest za milion. Gwiazdka z nieba, słuchajcie.
Świąteczna.
No dobra, to ja pierwsza.
Ja pierwszy.
<laughs>
<laughs> Powiedzieliśmy to samo razem. Tu jest jakiś zabobon z tym związany? Ehm, kurde nie!
Twój pech, moje szczęście!
Ja zapomniałem tej regułki!
Dobra, czyli po tej zdrapce trapiemy kolejne zdrapki, ja mam szczęście, ty pecha.
No właśnie, zapomniałem tej regułki głupiej.
Zawsze, zawsze jak powiecie te same słowo z jakąś inną osobą w tym samym czasie, to musicie powiedzieć twój pech, moje szczęście. To wtedy ta osoba będzie miała pecha zamiast was.
Fajnie, ty jesteś w ogóle dzisiaj zołza wiedźma.
Dobra.
Ej, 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 dobra.
<laughs> Wygrywające liczby. dwadzieścia dziewięć, zero dziewięć, piętnaście oraz zero cztery, zero osiem, siedemnaście, trzydzieści, trzynaście, dwadzieścia trzy, zero dwa, dwanaście,
Cztery. Uwaga. No niestety nic. I...
dwadzieścia sześć.
Mi się wydaje, dlatego, ponieważ to był oszukany toast.
Tak, zdecydowanie, ale sprawdźmy to, bo może ty będziesz miał szczęście. Może twój kieliszek potłukł się bardziej.
trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści i zero trzy. Nic. Nic.
Jest? Nie. Nie ma.
Czyli wychodzi na to, że szkoda kieliszków.
Szkoda kieliszków.
No dawaj, zobaczymy, czy uda ci się trafić coś szczęśliwego.
A teraz wezmę z boku.
Dobra.
Wygrywające liczby.
dwanaście.
dwanaście.
dwadzieścia sześć.
Ale ciężko się drapie.
dwadzieścia trzy. I zero trzy. Jakaś stara zdrapka. Okej. dwadzieścia trzy!
Jest!
Tak!
pięć ziko. zero osiem, zero cztery, zero siedem,
Zgłoś się.
dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem. Czyli piątaka wygrała, czyli w sumie potwierdziła się regułka.
Jeżeli powiecie to samo we dwoje, pamiętajcie, żeby jeszcze walnąć tą głupią regułkę, o której już nie pamiętam, to zgarniacie piątkę. Twoje, twoje szczęście, mój pech.
Twój pech, moje szczęście.
O.
Nie.
<laughs> Ja bym tak powiedział, dawaj. Ta mi się podoba. O!
O proszę, jakaś nowa.
Askier. Co to tak ciężko idzie?
No tu musisz zdrapać, serduszka musisz zdrapać.
Okej. Trzy takie same symbole. Już nie będzie. <laughs> Nie ma szans!
Sprawdziło się.
Ale Askier oddał.
Twój pech, moje szczęście.
Tu nawet nie było dwóch takich samych w jednym. Najgorzej.
Istnieje zabobon, który mówi, że absolutnie nie wolno umieszczać dwóch luster naprzeciwko siebie, bo wtedy zwiastuje to totalne nieszczęście, niepowodzenie, śmierć i w ogóle wszystko co najgorsze, więc zróbmy to!
Masz, sama postara, nie będę tego dotykał jak śmierć. Dasz radę?
Stawiając dwa lustra naprzeciwko siebie, tworzymy niekończącą się iluzję. Jeszcze nigdy tego nie robiłam w sumie.
Nie robiłaś? Spójrz! Widzisz ten tunel?
O!
<laughs>
Wow!
No.
Ale to jest dziwne! Czuję się jak w jakimś tunelu.
<laughs>
Ty też musisz stanąć, żeby mieć pecha.
Nie, ja będę miał szczęście. Ja nie chcę mieć pecha.
Krystian, wejdź w to ze mną. Ja się boję sama.
No to jesteśmy w tym tunelu już razem. Losuj pechową kartę. I teraz daj mi, ja wylosuję szczęśliwą.
Wcale nie widziałam w lusterku, co losuję. <laughs>
<laughs> Teraz ty mi. Ja przerwałem tą linię luster z brzegu.
Uwaga! Bierdonki. Jest! Mamy marchewki!
Co? I pięć ziko.
pięć ziko wygrane. Lecimy dalej. Tak!
Trzy makowce!
Trzy mazurki za dziesięć złotych! Trzy parasole!
Za ile?
pięć złotych! Dwie dychy w kieszeni. Trzy baranki!
Co?
Za kolejne pięć złotych! Nigdy nie wyjdę z tego tunelu. <laughs>
Nie wierzę. O, to te lustro zostaje tu na stałe i codziennie jak będziemy wychodzili z sypialni przez ten tunel. I na im pozdrapki, pozdrapki.
Trzy marchewki, trzy mazurki, trzy parasole i trzy baranki, czyli łącznie dwadzieścia pięć złotych wygrane w zdrapce za pięć ziko.
To, to tyle, ile było twoich kopii w tych lustrach chyba. Wygrane liczby. trzydzieści cztery, siedem, jedenaście, zero trzy. Uwaga. No i nic. Czyli co?
Muszę cię zaprosić do, do tunelu luster.
Na to wygląda.
Czyli jednak ten zabobon został obalony. Jeżeli planujecie umeblować swoje mieszkanie, no to pamiętajcie, żeby stawić, stawiać lusterko naprzeciwko lusterka.
Trzykrotnie.
Wtedy będziecie mieli szczęście poczwórne.
Poczwórne.
No poczwórne.
On coś tam ten.
Kolejny przesąd to otwieranie parasola w domu. Pod żadnym pozorem nie można go otwierać w domu, bo przynosi to pecha.
Okej.
No i będziesz miał teraz pecha, a ja szczęście. Bo cię ostrzegłam.
No to sprawdźmy to.
Nie działa. Mi to balony. Ha! Moc szczęścia ponoć.
Premia.
Do wygrania duża kasa. zero dwanaście zero trzy zero osiem. Tutaj nic. zero dwanaście zero trzy zero <laughs> nic kompletnie.
No i po co ci to było? Deszcz nie pada, ty parasol otwierasz na chacie, co ty?
Bo mróz przyszedł, dlatego.
Ogarnij się.
I uwaga, nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
<laughs>
I dupa Jasiu.
Karuzela. I co? Trzeba było parasol sobie chociaż otworzyć. <laughs> I oszukać ten los. Mit potwierdzony. Nawet osoba, która stoi pod tym parasolem, też ma pecha. <laughs>
Stary przesąd mówi, że absolutnie nie wolno przechodzić pod drabiną, która jest oparta o ścianę, no bo będzie miało się pecha, więc sprawdźmy, czy faktycznie tak jest.
Raz. Dwa. O!
Wymyślają te cuda w tych czasach, kiedy się jedna drabina drewniana była i się żyło. Krystian.
<laughs> Ja nie.
Teraz ty. Dlaczego?
Ja będę chcę mieć szczęście dzisiaj.
No weź.
Mam przejść też?
Ha! Nie urośniesz. No czy ty jesteś mądry?
Chyba ty nie urośniesz. Sprawdźmy tą drabinę. O! Tego nie było. Lawendowe dziewięć. Też trafiłaś? E, twoje szcz- moje szczęście, twój pech. Nie działa w tym wypadku?
Nie.
Szkoda. Tu będą pierw numerki. Ta, dwa, pięć. Nie ma! Nie ma żadnej dziewiątki. Więc nie ma sensu już tego drzeć.
Okej, teraz ja.
Dwa, cztery, trzy, pięć, dwa, sześć, sześć, trzy.
Kurde! U, u mnie to są dziewiątki.
<laughs> No. Osiem i pięć. Trzeba było nie chodzić pod drabiną.
Trzeba było nie chodzić.
Czas na kolejny zabobon, on już dzisiaj był, ale teraz spróbujmy go powtórzyć. Powiedzmy te same słowo na trzy cztery, ale wymyślmy jakiś ogólny temat. Na przykład warzywo. trzy cztery. Brokuł!
Marchewka.
trzy, owoc.
Owoc.
trzy cztery. Cytryna!
Jabłko. Yy, narzędzie.
trzy cztery. Młotek!
Młotek.
Tak jest! Mamy to!
<laughs> Moje szczęście, twój pech.
Aj, zapomniałem! Głupia regułka, dobra, sprawdźmy to. Okej. Szukamy liczby dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, trzydzieści cztery i cztery. Nie ma? Nie ma?
Wow!
Co to? Piątaka wygrałeś?
Worek! Pięć ziko! Nic. I drugi worek!
Drugi worek!
Ha! I kto ma pecha? Ty.
No zaraz się okaże, bo ja jeszcze mam zdrapkę do zdrapania.
Dycha.
Palma!
Palma. Pierwsza? Piątka!
Ziko.
Kwiatek, dalej. Cytryna, dalej. Dalej.
Palma!
Palma! Piątka!
Ka-
Biedronka.
Kasa!
Kasa?
dziesięć ziko!
Ale, ale kasa brała udział?
I ananas. Razy dwa, czyli dwa trzydzieści złotych w zgrabce wygrałam!
Faktycznie jej szczęście mój pech. Piona!
Podsumowując, ja w dzisiejszym odcinku wygrałam aż sześćdziesiąt pięć złotych z czterech zdrapek.
A ja trzydzieści pięć z trzech zdrapek.
Każda zdrapka była po pięć złotych, więc tak czy inaczej wyszliśmy na plus.
Dobra, to wiesz co trzeba teraz zrobić?
Ty się odczep.
Mam pomysł, daj, ty się nie bój.
Ty się odczep.
To jest mega fajny pomysł.
Dobra, zaufam ci i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O,
Wszystko dla ciebie.
Wszystko dla kamerzysty.
A jak?
o, dziękuję.
Niech ma, niech się cieszy.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Szaku ma farta.
O, dokładnie tak.
<laughs>
Największy zwycięzca dzisiejszego odcinka. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Elo!